No dzień dobry, dzień dobry moje kochane strzelce. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od czternastego do dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętajcie, są to czytania ogólne, więc nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat. Także bardzo proszę, kochani, zanim zadacie mi jakiekolwiek pytanie, zajrzyjcie najpierw tam. Będę naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. No i co? Zostawcie łapkę w górę, jeżeli macie ochotę, napiszcie komentarz. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz i Wam się spodoba, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Ok, strzelce, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć i na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Mhm. Dobra. I karta opiekuńcza dla Was. Dobra. Niezależność. No pięknie. Niezależność. Decyduj za siebie. Korzystaj z prawa wyboru. Mhm. Dobra, zostawiamy i lecimy dalej. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Piątka pentakli. Eee, no, kochani, będziecie tutaj tak mieli takie poczucie braku. Poczucie braku. Dla mnie piątka pentakli to jest poczucie braku. Mm, że będzie brakowało Wam pieniążków, albo będziecie mieć takie odczucie, że wiecznie brakuje Wam pieniążków. Ehm, może doszło do jakiegoś zwolnienia, albo coś nie poszło po Waszej myśli, jeśli chodzi o finansowe sprawy. Dla części z Was może też będziecie poczuli, czuli, że jesteście ze wszystkim sami, że nikt Was nie wspiera. Może tu doszło do rozstania z partnerem, partnerką, albo do jakiejś kłótni z partnerem, partnerką. Jeżeli jesteście singlami, to jest takie poczucie, że zawsze będę sam i nikt mnie nie kocha i tak dalej, i tak dalej. No taka no niefajna energia, tak? Niefajna energia. Mam nadzieję, że tutaj mm, po rozłożeniu dalszych kart szybciutko wyjdziecie z tej energii, kochani. Zobaczmy, co miłego się może wydarzyć. Mhm. Ósemka pentakli. Właśnie o to chodzi. Nowe szanse, nowe szanse. Pięknie. Ósemka pentakli, kochani, jest energią naprawy, jest energią stawania się lepszą wersją siebie, jest energią nauki, rozwoju. Yy, więc jeżeli jesteście w związkach, gdzie ostatnio doszło do jakiejś kłótni, zgrzytu czy coś w tym stylu, mhm, widzicie, te dwa bobry naprawiają tą tamę, współpracują razem, więc kochani, tu jest szansa na naprawę relacji, na poprawę stosunków między wami, na naprawę tego, co zostało powiedziane, co zostało utracone, tak?
Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, kochani, to widzę, że tutaj może się szykować właśnie jakiś kurs, rozwój, jakaś szansa dla Was. Być może dłuższy czas już myślicie, żeby pójść właśnie na jakieś studia albo na jakieś szkolenie, ale martwicie się o finanse. Jeżeli tak, kochani, to się nie martwcie absolutnie, bo tutaj finanse się znajdą, a to jest bardzo dobry pomysł, żeby, żeby się rozwijać, żeby pójść dalej, żeby coś nowego się nauczyć, tak? Mhm. Zobaczmy tą ósemkę pentakli, cóż tu jeszcze? Świat. Szóstka buław, super. Mhm. Mhm. I siódemka mieczy. Królowy buław, trójka buław, dwójka pentakli. Mhm. Hmm, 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 hmm. No wygląda, moje drogie strzelce, że po cichaczu kombinujecie, jak tu pójść dalej. Jak tu pójść dalej. E, mam wrażenie, że część z Was właśnie otrzymała jakąś propozycję właśnie rozwoju, nowej pracy, bądź ma w swojej głowie właśnie coś, coś, jakiś plan na biznes, plan na ekspansję, pójście dalej, ale mam wrażenie, kochani, że tutaj siedzicie cicho, póki pewne sprawy się nie zakończą, póki nie osiągniecie jakiegoś konkretnego sukcesu. Póki nie dostaniecie się na ten kurs, szkolenie, póki nie dostaniecie się na studia, póki, nie wiem, nie podpiszecie jakiejś umowy, tak? Póki coś tu nie będzie takie, wiecie, na konkret. Zostawiacie to wszystko dla siebie z tą siódemką y, mieczy. Zostawiacie to wszystko dla siebie. I kochani, ale działacie, działacie, po cichaczu działacie i kochani, w tym tygodniu mogą przyjść jakieś informacje dla Was, które pozwolą Wam ruszyć dalej, tak? To są informacje, które przyniosą dużo równowagi i które pozwolą Wam ruszyć dalej, tak? Trójka buław dla mnie to jest karta brama, mówiąca o tym, że decyzje zostały podjęte, nie ma już odwrotu, idziemy naprzód, tak? No i biorąc uwagę, pod uwagę, że tutaj mm, pojawiła się nasza królowa buław, czyli Wy, moje drogie strzelce, no to bierzecie się ostro do działania. Jesteście otwarci na tą komunikację, otwarci na te nowe pomysły, ale jednocześnie już planujecie, co zrobicie naprzód, kierujecie się właśnie tym, tą pewnością siebie, tą pasją, namiętnością, że właśnie i czujecie, że zmierzacie we właściwym kierunku. Także no, coś tu, jakiś sukcesik na horyzoncie jak najbardziej. Mhm. Było w związku z tym trochę stresów, trochę walki, trochę lęków, ale kochani, jakby nie patrzeć, idziecie w stronę rozwoju, idziecie w kierunku wzrostu, tak? Mhm. Część z Was mam wrażenie, że tu myśli o założeniu jakiejś własnej firmy, więc jak najbardziej idźcie w to, bo to jest, to jest dobry kierunek. Mm. Dobra. Mm. Czy coś jeszcze z tej karty? Czy coś jeszcze z tej karty? Hmm. Świat, szóstka, późnoga.
No to chyba tyle. <laughs> To chyba tyle, kochani. Tutaj nic nie wymyślę więcej, przynajmniej na chwilę obecną. E, dobra, lecimy dalej. Na co uważać? Piątka kielichów. No właśnie, nadpłakanie nad przeszłością. E, piątka kielichów jest energią właśnie, że coś się straciło, coś zostało stracone, coś, e, coś nie wypaliło tak, jakbyśmy tego chcieli, tak? E, I kochani, tu właśnie ta piątka pentakli mam wrażenie, że wynika też po części trochę z tej energii właśnie przeszłości, że siedzicie za bardzo w przeszłości, co powoduje właśnie rozdrapywanie starych ran, co potęguje tą waszą niepewność, co potęguje poczucie osamotnienia, braku i takiej przykrości. Więc czas tu pozamykać po prostu jakieś stare sprawy, sprawy z przeszłości, sprawy, które już wam nie służą, sprawy, które już dawno miały miejsce, albo nawet niedawno, ale nie wiem, wczoraj, ale dalej je roztrząsacie, tak? Tutaj przeszłość po prostu to przeszłość. No nie... Przeszłość zawsze ma jakiś wpływ na nas, na sytuację obecną, ale nie można jej pozwolić, żeby blokowała nas przed cieszeniem się z życia tu i teraz i em, planowaniem lepszej przyszłości, tak? Także tu, kochani, trzeba się z czymś pożegnać. Tu ewidentnie trzeba się z czymś pożegnać. Mhm. Dobra, miłość. Król Pentakli. Mm, energia dojrzałości, stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa. Król Pentakli, byk, panna, koziorożec, także tutaj trygon ziemi mocno się zarysowuje, możecie mieć z kimś takim do czynienia. Albo po prostu jest to osoba, która um, jest w energii takiego króla Pentakli, czyli jest siła, jest stabilizacja, jest bezpieczeństwo, jest opiekuńczość, opiekuńczość, chęć zadbania o rodzinę. Także jeżeli jesteście w stałych relacjach, wygląda na to, że tutaj fajnie się rozwija, jest ta stabilizacja, jest poczucie bezpieczeństwa. No a dla moich singli, kochani, być może właśnie ktoś taki wkroczy w wasze życie w tym tygodniu. Zobaczmy tego króla Pentakli. Szóstka mieczy. Dwójka pentakli. U, coś wyleciało. Uuu, dziesiątka kielichów. Siódemka pentakli, słońce i as kielichów. Jakie piękne karty. Yy, powiem Wam tak, jeżeli jesteście w stałej relacji, to właśnie uda Wam się tutaj odpłynąć od jakichś problemów, od poczucia braku, bo mówię, to jest Wasza energia, więc może wydarzyło się coś w Waszej relacji, w Waszej sytuacji, gdzie poczuliście, że partner Was nie docenia, e, poczuliście się odrzuceni, poczuliście się niedostrzegani, coś w tym stylu. I kochani, w tym tygodniu odchodzicie od tej energii, tak jak mówiłam, odchodzicie od tej energii poczucia braku, e, wzrasta stabilizacja Waszej relacji, przychodzi równowaga, no i szczęście rodzinne jak najbardziej kwitnie, dogadujecie się, oboje chcecie pracować nad tym związkiem, dużo energii włożyliście w tą relację, ta relacja przynosi Wam szczęście, radość, kochani, a z kielichów może symbolizować jakiś początek nowej przygody między Wami, wejście na wyższy szczebel znajomości, mm, Rozpoczęcie jakiegoś nowego etapu, mm, ale też taką miłość do siebie i samoakceptację, bo z tą piątką pentakli to też może wychodzić właśnie z braku własnej akceptacji, kochani, u Was, tak? Piątka kielichów, może właśnie w przeszłości wydarzyło się coś przykrego, co podważyło tą Waszą akceptację samego siebie. To w tym tygodniu kompletnie zostawicie to, będzie dużo radości z partnerem, dużo szczęścia. Siódemka pentakli, może pojawią się właśnie jakieś nowe inwestycje, może zechcecie kupić jakieś mieszkanie, dom, cokolwiek, gdzie, gdzie będziecie mogli budować razem tą rodzinę, zestarzyć się, wychować swoje dzieci, wnuki, psa, kota, co tam jeszcze chcecie, tak? Piękna energia. No a moje drogie single, no powiem Wam, że ym, no coś tu się do Was zbliża. Coś tu się do Was zbliża z tą szóstką, szóstką mieczy. Dla części z Was może to być osoba, która mm, przyjeżdża do Was, tak? E, Może to być jakiś, nie wiem, romansik, który już, już tam macie gdzieś tam na horyzoncie i ta osoba będzie chciała tutaj zaproponować Wam coś więcej niż tylko romansik, być może właśnie jakieś spotkanie face to face, które może zaowocować mhm, dłuższą znajomością, tak? Ta osoba ewidentnie jest Wami zainteresowana, widzi w Was dużo szczęścia. No i kochani, as kielichów, więc jest to zdecydowanie nowa miłość, nowe zauroczenie, mm, które może doprowadzić do tej dziesiątki kielichów. Fajnie, no, stabilny, stabilny facet, stabilna kobieta. Jeżeli kompletnie tam nikogo nie macie, to powiem Wam tak, szóstka mieczy może oznaczać, że albo poznacie się teraz, jeśli wybieracie się w jakąś podróż w najbliższym czasie, to możecie się poznać podczas podróży. E, może ta osoba będzie przejazdem u Was w Waszym mieście, może Wy gdzieś będziecie przejazdem, może po prostu, po prostu poznacie się w podróży, nie wiem, w autobusie, w tramwaju, gdzieś na drodze, nie wiem, cokolwiek, w drodze do sklepu nawet, że to też jest podróż, jakby nie patrzeć, taka miniaturowa, <laughs> ale gdzieś w ruchu po prostu się poznacie. No i kochani, mam wrażenie, że tutaj od razu złapiecie kontakt taki wzrokowy, że od razu przykujecie uwagę tej osoby, tak? Widzicie, mamy tutaj tego, jakoś nie patrzę na tą dwójkę pentakli w taki tradycyjny sposób, tylko w jaki sposób ten, ten człowiek patrzy na, ten, na tą monetę jedną, widzicie, z taką fascynacją, taką wow! I mam wrażenie, że to będzie właśnie tak, kochani, że, mm, że przyciągniecie uwagę tej osoby i ta osoba stwierdzi, wow, no chcę się zestarzyć z tą osobą, tak? Wiecie, o co chodzi? <laughs> I mam wrażenie, że to będzie relacja, która będzie się rozwijać pomału z tą siódemką pentakli, ale bardzo stabilnie. Ta osoba na pewno jest dobrze usytuowana finansowo, więc ewentualnie jeśli są jakieś braki finansowe, są jakieś potrzeby, to ta osoba zdecydowanie będzie chętna pomóc Wam właśnie w mm, załataniu tych dziur finansowych. E, tak jak mówię, to jest może jakiś biznesmen, może człowiek na stanowisku, może człowiek, który ma własną firmę, działalność, ale na pewno dobrze sobie radzi finansowo, naprawdę jest dobrze ustatu, ustat, ustat, ech, no wiecie, usytuowany <laughs> finansowo. No i kochani, początek nowej, fajnej przygody, która na pewno wniesie dużo słońca do Waszego życia, dużo radości, nowa miłość, też samoakceptacja jak najbardziej. No i tak jak mówię, to nie jest jakiś fiu, bździu, fircy, który przyjdzie, pójdzie i tak dalej, i tak dalej. To jest osoba stabilna, która jak już raz na Was spojrzy i podejmie decyzję, że chce z Wami być, to ona zrobi wszystko, żeby było Wam dobrze, żeby zabezpieczyć Waszą przyszłość, żeby dać Wam tyle szczęścia, ile może. Super. Okej. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. As mieczy. U, jakaś nowa idea, pomysł, być może klarowność jakaś, e, iluminacja, e, prawda o kimś, prawda w rozmowie jakiejś wyjdzie, o jakiejś sytuacji. No, zobaczmy tego asa mieczy. Koło fortuny, super. Czwórka buław. Mhm, chodzi jak najbardziej o domowe sprawy. I umiarkowanie, wasza karta. Okej, szóstka pentakli, głupiec, dziewiątka kielichów. E, fajnie, fajnie. Powiem Wam tak, moi drodzy, jeżeli, mm, jeżeli właśnie są tu jakieś braki finansowe, bo tutaj pojawiła nam się szóstka pentakli. Jeżeli myślicie o jakimś nowym początku, inwestycji w coś, co jest takim waszym spełnieniem marzeń i brakuje Wam na przykład właśnie finansów, to zdecydowanie możecie liczyć tutaj na rodzinę, na partnera, partnerkę też, ale mam wrażenie, że chodzi o taki wasz bliski krąg znajomych, rodziny, tak? To macie wśród swoich znajomych osoby, które dobrze sobie radzą finansowo i jak najbardziej zawsze przyniosą Wam, um, chętnie Wam was wesprą, że tak powiem, w takiej jakiejś sytuacji. Więc jeżeli potrzebujecie tutaj jakichś finansowych aspektów, to jak najbardziej możecie się zwrócić tutaj o pomoc. Te osoby zawsze tutaj um, odpowiedzą na, na Wasze, że tak powiem, prośby, e, prośby pomocy. I mam wrażenie, że te pieniążki, które dostaniecie, też dadzą Wam taką klarowność, przejrzystość tutaj a propos dalszych Waszych kroków i to też będzie taki początek jakby nowego etapu w Waszym życiu. Dla części z Was, z tą szóstką pentakli, która tu się pojawiła, mam wrażenie. Okej, ale jeżeli nie chodzi o sprawy finansowe, jeżeli nie chodzi o sprawy finansowe, część z Was może się dowiedzieć, kochani, że ktoś z Waszych znajomych planuje tutaj ślub. I to będzie całkowicie niespodziewane, to będzie całkowicie niespodziewane. Taki surprise. Może tam wiecie, że ktoś tam się z kimś spotyka, że randkuje, że coś tam i tak dalej, ale nie myśleliście, że to jest aż tak poważne. A tymczasem wygląda na to, że tu ktoś może właśnie planować właśnie swój nowy początek i to jest takim spełnieniem marzeń. I w tym tygodniu dostaniecie zaproszenie na weselicho, na jakąś imprezę. I kochani, no cóż Wam mogę powiedzieć, no to będą takie piękne chwile. Widzicie, ile tu jest łagodności w tej karty, ta, w tej karcie właśnie umiarkowania. To jesteście Wy, tak? To jest karta strzelca. Więc poczujecie takiego dużo Ech, takiego spokoju, takiego wow, ale fajnie, normalnie cieszę się Twoim szczęściem, tak? Z tym asem mieczy może tutaj wpadniecie na jakieś nowe pomysły, podsuniecie jakieś nowe pomysły tym osobom, tak? Żeby zrobiły coś tak, tak, siak, tak, zaplanowały może tak i tak dalej. I te pomysły zdecydowanie tutaj się przyjmą, tak? Zostaną zaakceptowane i znajomi pomyślą, kurde, ale fajna idea, o tym w życiu byśmy nie pomyśleli, dzięki w ogóle, że, że nam pomagasz tutaj, tak? Fajnie, fajnie, naprawdę piękna energia. Hmm. Dobra. Mm. Dobra. Okej, lecimy dalej. Praca i finanse. Co tutaj? Dziesiątka mieczy. No tak czuję, kochani, że u Was to z finansami jest związane przede wszystkim ta energia piątka, piątka pentakli. Mm. Dziesiątka mieczy mówi o zakończeniu jakimś, y, zakończeniu trudnego etapu w Waszym życiu. Trudnego etapu finansowego, mm, pracowego, ogólnie zawodowego, tak? Dla części z Was y, może dojdzie tutaj do jakiegoś zwolnienia, y, do, albo do rezygnacji z jakiejś pracy, która jest dla Was właśnie toksyczna, która już Was nie spełnia. Dla części z Was może właśnie skończą się jakieś problemy finansowe, tak? Może pojawi się coś nowego, może pomoc właśnie znajomych, może propozycja pracy jakaś, która, że tak powiem, podreperuje te Wasze finanse. No zobaczmy, zobaczmy tą dziesiątkę pentakli. Nie dziesiątkę pentakli, no a dziesiątkę pentakli powiedziałam, czyli tutaj coś, coś się kroi, kochani. Coś się kroi dla Was. Będzie lepiej, będzie lepiej zdecydowanie. Jeśli teraz jest słabo, jeśli chodzi o finanse, to będzie zdecydowanie lepiej. Dziesiątka mieczy, zakończenie trudnego etapu. Mhm. No i as mieczy, widzicie? To jest to. To jest to. Nowy pomysł, nowe idee. Mhm. Tak jak mówię, dziesiątka zawsze redukuje się do jedynki. I patrzcie, ta ósemka pentakli. Kochani, to jest po-, po-, powtórzenie tej historii. Coś się dla Was zakończyło albo coś się dla Was kończy. Pojawiają się nowe szanse, możliwość na rozwój, na ekspansję, na być może założenie własnej działalności. Kochani, coś tu jest na rzeczy. Coś tu jest na rzeczy, ja Wam mówię. No i ta szóstka pentakli. Super. I król kielichów. No, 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 no. Właśnie to jest to. Kochani, jeżeli szukacie pracy, poszukujecie pracy, to w tym tygodniu mm, pojawi się zdecydowanie tutaj jakaś propozycja od kogoś z trygonu wody, rak, ryby, skorpion, bądź kogoś spod znaku wagi, bądź byka. Szybkie wiadomości, które rozwieją Wasze wątpliwości i Wasze stresy. Propozycja będzie naprawdę bardzo korzystna, da Wam takie światełko w tunelu, otworzy Wam światełko w tunelu. Być może tutaj trzeba będzie się coś dokształcić, douczyć, ale na pewno będzie to propozycja bardzo korzystna dla Was finansowo, która widzicie z szu-, z piątki do szóstki, czyli idziemy krok naprzód, która zdecydowanie podreperuje tutaj Wasze finanse. Dla części z Was, no mówię, mam wrażenie, kochani, że Wy tutaj nad czymś pracujecie, że chcieliście już dłuższy czas zakończyć jakąś pracę. Em, i rozpocząć być może swoją działalność. I w tym tygodniu podejmujecie pierwsze kroki o jakiejś inwestycji w coś, w jakiś kurs, w jakieś szkolenie, bądź inwestycji pod jakiś lokal, pod, pod właśnie rozpoczęcie jakiegoś biznesu. I to przyniesie Wam bardzo dużo satysfakcji emocjonalnej, takiego spokoju wewnętrznego, ale też właśnie szansa na wzrost jest. Zostaniecie swoją własną szefową, zostaniecie swoim własnym szefem. Kochani, podążacie za swoimi marzeniami i wszechświat będzie Wam sprzyjał. Przyniesie Wam korzystne okazje, ludzi chętnych do współpracy, tak? Um, takie no same pozytywne vibe. Dużo się będzie działo, mam wrażenie, moi drodzy, z tą ósemką buław w najbliższym czasie. Także jeżeli macie okazję w ten weekend, to podreperujcie swoje bateryjki, ponieważ będą one Wam potrzebne na przyszły tydzień, ponieważ mówię, dużo będzie się działo, będzie dużo załatwiania, dużo um, organizacji różnych rzeczy, dużo właśnie pomysłów. Um, no, inwestycji, tak, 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 zdecydowanie coś tu inwestujecie, kochani. Inwestujecie w swoją przyszłość i to jest, i to jest to, to jest najważniejsze. I ten pomysł, kochani, się przyjmie, tak? Mhm, dokładnie, budujecie swoje imperium. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, lecimy dalej. Rada. Mm, kochankowie, czas podjąć jakieś decyzje, mm, dokonać wyboru i ruszyć do przodu. To po pierwsze. Po drugie, otwórzcie się na miłość, otwórzcie się na uczucie, otwórzcie się na pasję, namiętność. Jeżeli jesteście w stałej relacji, to tutaj trzeba podreperować właśnie te intymne sprawy, że tak powiem. Oddajcie się przyjemnościom, niech nic Was tutaj nie hamuje, cieszcie się partnerem, partnerką, bawcie się, radujcie, tak? Tym bardziej walentynki, tydzień zakochanych, tak? Więc jak najbardziej. Kochani, jeżeli jesteście singlami, otwórzcie się na swoją bratnią duszę, bo ktoś tu zmierza waszą, waszą stronę, kto może całkowicie odmienić wasze życie. Mhm. Dobra. Zwierzaczek dla Was. Właśnie. I wiecie co? Decydujcie tutaj też za siebie, bo w podejmowaniu decyzji część z Was może się kierować, nie wiem, opinią innych, opinią rodziny, dobrem, nie wiem, partnera, partnerki, dzieci i tak dalej. A tu jest ważne, żebyście decydowali za siebie i zrobili coś, co da Wam szczęście, moje drogie strzelce. Mhm. Okej, lecimy dalej. Zwierzaczek. O, chcesz wyjść? No! Mamy wilka. Turn knowledge into wisdom. Dokładnie. Zmień tą swoją wiedzę, czyli te wszystkie wiadomości, których już się dowiedziałeś, w mądrość. I zacznij działać w mądry sposób, na podstawie swojego doświadczenia, na podstawie swojej wiedzy. Buduj coś więcej, buduj coś większego. O, i mamy pancernika. Set healthy boundaries, czyli ustaw zdrowe granice. Tak jest. Mhm. I wymarz swoje marzenia. <laughs> Wprowadź je w życie. Dokładnie. Ach, piękne są te zwierzaczki. One zawsze tak mądrze gadają. Ok. Jeżeli macie jakieś pytania, wybierzcie sobie numer jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję dla Was karty z odpowiedziami na te Wasze pytania.
Uuu, się odwróciłeś? No to chodź. Jedynka, dwójka i trójka. Dobra, zastanówcie się, kochani, jeżeli potrzebujecie więcej czasu, to zatrzymajcie filmik, ja odsłaniam nasze odpowiedzi. Odpowiedź numer jeden brzmi? <laughs> Tak. Zdecydowane tak. Odpowiedź numer dwa brzmi? Spytaj swoje anioły. I odpowiedź numer trzy brzmi? W niedalekiej przyszłości. Dobra, to by było na tyle, kochani. Życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim. No i do zobaczenia za niedługo. Buziaki. Pa, pa.